No hej, hej, witam, witam. Niedziela. Yy, ostatni dzień czerwca. Przedostatni dzień czerwca. Tak, bo jeszcze poniedziałek to będzie czerwiec, wtorek pierwszego lipca. Yy, no, ze względu na te upały nie chce się człowiekowi robić nic, tak więc chyba daruję sobie jakieś tam przycinanie roślin i tak dalej. Chociaż na tyle to jeszcze ładnie wygląda, że można to znieść. Choć już jest tego za dużo, ale jeszcze nie jest bałagan. Także to jeszcze można sobie odpuścić. Przymierzę się do tego może w tygodniu, jak będzie jakaś chłodniejsza yy, pogoda. A tak to to co konieczne, to trzeba jednak zrobić, czyli podmienię sobie dzisiaj tylko samą wodę. Tak pięćdziesiąt procent, bo ostatnio widzę, że mi to popłaca. Rośliny zaczynają się lepiej zachowywać. Także nawet Nesea Gold zaczyna mi odżywać i teraz nie wiem, czy to nie jest za sprawą tych pięćdziesięcioprocentowych podmianek, że, że tego azotu wtedy mniej utrzymuje się w akwarium. Nie wiem, czy to dla niej jest to jakaś lepsza sytuacja, czy nie, ale będę taki dobry i już ostatnio podmieniałem dwa razy po pięćdziesiąt procent, to i tym razem podmienię pięćdziesiąt procent i być może jakiś czas pociągnę, żeby zobaczyć, jak to będzie służyło temu zbiornikowi. Także biorę się za robotę i nie zanudzam więcej. Na razie. No i jak zwykle trzeba przygotować sobie front robót. Podniesiemy lampę tym razem już tylko z jednej strony, żeby sobie wymienić gąbeczkę na zasysie. O, ta gąbeczka robi dobrą robotę. Jestem z tego rozwiązania zadowolony. Filtr i media są wtedy bardzo fajnie chronione i bardzo dobrze wtedy wywiązują się ze swojej roli. No to szybko spuścimy wodę, bo tutaj to nie ma co się ceregielić. Rach, ciach, ciach i będzie po robocie. No, no oczywiście jak co tydzień spacer farmera z wiadrami do łazienki, ale ja sobie to wlewam tą wodę do wanny, no potem mam ją do wykorzystania do płukania tej podmienionej gąbki, bo taka gąbka no strasznie długo się płucze i bieżącej wody spod kranu wtedy za dużo się zużywa. No lepiej zużyć tą wodę, którą i tak trzeba będzie wylać. Tutaj jak zwykle robię sobie taką próbę filtra. Jak dmucha dobrze na maksa, to, to już wiem, że nie trzeba otwierać go, więc zajmuję się dalej swoimi sprawami. Troszkę przetrzemy szybę z filtru bakteryjnego, bo glonem mi nie zachodzi, ale samego filtru dobrze jest to przeczyścić. No troszkę podniosłem ostatnio światło z tydzień czy dwa temu i znowu piasek zaczął mi się zielenić i tutaj, gdzie teraz gąbką jadę, szorstkie chropowatości takie wyczułem. Niewidoczne gołym okiem, ale gąbką dało się wyczuć, tak więc znowu będę musiał zjechać. No dałem tak na dwie godzinki w ciągu dnia między trzynastą a piętnastą taki pik na maksa lampę, żeby pobudzić troszeczkę fotosyntezę, ale przez krótki czas, żeby właśnie z obawy przed zielenicami, ale no niestety nawet te dwie godziny to wystarczyło, żeby już tam się coś nawet na piasku zaczęło pojawiać. No to będę musiał to z powrotem sobie z, do tych siedemdziesięciu chyba procent zjechać tym światełkiem, ten pik zlikwidować i, i powinno być dobrze, bo tak to jak nie miałem tego piku, no to ten piasek się nie zielenił. No i tutaj dolewamy sobie mineralizacji, nie mineralizacji, tylko minerałów i witamin dla ryb, uzdatniacza dla ryb. No i woda, to co z wiader już miało się dolać, to się dolało. Troszeczkę z osmozy teraz dolejemy końcóweczkę i w zasadzie będzie po robocie. Filtr można odkręcić bardziej już, nie zapowietrzy, bo wysoki poziom wody. Teraz właśnie tak dziesięć mililitrów mineralizatora, no żeby tak ryby miały trochę gęstszą tą wodę, nie tak prawie w samej R O pływały. Potem sobie zmierzę i jeszcze doleję, jak będzie trzeba. Także trochę też dorzucę sobie P O cztery też od razu profilaktycznie dziesięć mililitrów. No a tutaj to też dobrze jest przeczyścić sobie wyloty deszczownicy, bo one czasami różnie wtedy potrafią sikać, bo tam lekko glonkiem zachodzą.
No i podmiana w sumie dobiegła końca. Teraz mogę brać się za pomiary, bo wziąłem sobie próbkę wody sprzed podmiany, żeby mógł sobie ją zbadać. No i oczywiście troszeczkę jak się wymieli, wymieli ta woda, dwie godzinki i zrobię znowuż pomiary, jakie są po podmianie, uwzględniając oczywiście te dziesięć mililitrów remineralizatora i P O cztery, które dodałem w sumie zaraz po podmianie. Ok, jestem już po pomiarach, także już zamieszczam wyniki. I właśnie tak prezentują się wyniki pomiarów wody sprzed podmianki. W międzyczasie, tak jak wspominałem, dolałem jeszcze troszeczkę remineralizatora i P O cztery, czyli po samej już podmianie, ale jeszcze przed pomiarem wyników wody już po podmianie. I tutaj mamy już wyniki właśnie wody z tymi dodanymi makroskładnikami, jak i już właśnie po podmianie. I tak to wygląda. Jak widzimy, N O trzy spadło o połowę, bo podmiana była pięćdziesiąt procent. P O cztery, pomimo że dodałem dziesięć mililitrów, to podmiana i tak sprawiła, że wyszło zero przecinek jeden. Znaczy to było, moment, moment, zero, aha, dobra, zero przecinek jeden. No potas też widać spadł mniej więcej o połowę, no w sumie dokładnie o połowę. Żelazo, żelazo no spadło mi do zera, praktycznie było bez zabarwienia tym razem już. No T D S też się obniżył wyraźnie, tak, ze stówki na osiemdziesiąt pięć. No wapń został na poziomie piętnastu, magnez trzy, więc też bez zmian. No i G H dwa osiem. No tutaj tak jak T D S i magnez i wapń i G H, no tu się nie zmieniły sprzed podmiany, no bo tutaj to sprawiło, że dodałem te dziesięć mililitrów remineralizatora, no i tutaj widocznie to się jak gdyby z podmianką tak wyrównało i nie widać zmiany, tak? Akurat widocznie dolałem tyle, że potem jak odlałem wodę, no to wyszło na to samo.
No pewnie P O cztery, gdybym nie dolał te dziesięć mililitrów, to pewnie bym miał zero, ale tak to przynajmniej chociaż zero przecinek jeden. No to właśnie P O cztery to sobie uzupełnię tylko tak o cztery dziesiąte do zero przecinek pięć i wówczas będę miał N P K praktycznie jeden, dziesięć, jeden, dziesięć, no bo azotu jest pięć, potasu pięć, no to to będzie się fajnie zgrywało z tym P O cztery, jeżeli go zrobię na zero przecinek pięć. Jeżeli chodzi o C M G, no to tutaj dorzucać sobie chyba ze dwadzieścia mililitrów jeszcze mineralizatora, żeby to G H podnieść i też powinno być wszystko wtedy w miarę ok. No, może magnezu musiałbym nieco delikatnie podbić w stosunku do y, wapnia, no ale na razie tak zostawię, bo wtedy jak dorzuciłem tego magnezu Qualdropa, to potem mi wychodziło tylko sześć, sześć, sześć co, co pomiar, także zobaczę, co się będzie działo, kiedy teraz nie doleję. Jak mi już się zmieniło na te trzy, no to może coś tam już tego magnezu ubyło. Jest co prawda pięć jeden, a nie cztery jeden w stosunku do wapnia, ale to tak chyba zostawię i nie będę tu kombinował na razie. Dobrze się też składa, że suma magnezu i potasu wychodzi mniej więcej dziewięć, a więc nie przekracza osiemdziesięciu procent wapnia. Tak więc no, zostawię tak mniej więcej, jak widać na załączonych obrazkach i będę obserwował dalej, co się z tym będzie działo. Jak na razie dzieje się całkiem, całkiem, to nie chciałbym tego zepsuć. No a te już takie trzy razy w tygodniu mierzenie wody to już sobie chyba daruję. Już przez te dwa tygodnie poznałem mniej więcej zachowanie tego akwarium i już tam myślę, że już pomiar po podmianie wody, parametrów wody wystarczający będzie. Już będę miał mniej więcej wiedzę na to, jak tam w tygodniu sobie czego mi ubywa i jak to uzupełniać. No to dzięki jeszcze raz. Hej, hej, pozdrawiam.